Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie. Ja nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga Moda na Bio, a teraz chciałam Was zaprosić na wspólne przerabianie takiego wzoru, który tutaj rozciągnęłam na obręczy i przerobiłam w taki sympatyczny, gwiazdkowy łapacz snów, chociaż oczywiście można tutaj powiedzieć, że to jest właściwie całoroczny łapacz snów, niemniej właśnie wyjściowo to jest schemat gwiazdy, może gwiazdy betlejemskiej nawet, który można rozciągnąć na obręczy, no i właśnie doczepić zawieszkę i mamy taką już fajną dekorację świąteczną, ale w zasadzie można też potraktować jako całoroczny łapacz snów. Żeby się nie rozgadywać, ja już zapraszam Was na tutorial. Zapraszam! No a ja już zapraszam Was na wspólne przerabianie takiej oto sympatycznej gwiazdeczki na szydełku. To może być również fajny motyw do wykorzystania jako łapacz snów, czyli po prostu tutaj w tych punktach centralnych, czy tych wierzchołkowych raczej, po prostu przymocować do obręczy, rozciągnąć na obręczy i mamy fajną, czy to gwiazdkę na choinkę, czy generalnie łapacz snów, e, służący jako dekorację w mieszkaniu. Więc już zapraszam na tutorial. Więc o, odsunę troszeczkę na bok, przerabiam na szydełku o grubości jeden i pół i zaczynam od właśnie zawiązania takiej pęteleczki. O, i tutaj ja sobie przygotowałam szesnaście, rozłożyłam ten, ten wzór na szesnaście takich elementów. Być może dałoby się troszeczkę mniej tych elementów, bo one są dosyć mocno napakowane, ale to stanowi, wydaje mi się, o uroku tej gwiazdeczki, ale właśnie no maksymalnie wydaje mi się szesnaście takich elementów. Jeżeli będziecie próbować przerabiać więcej, to będą one zbyt ściśnięte. No ale zaczynamy przerabiać, więc zaczynam od właśnie przygotowania sobie punktu wyjścia, czyli tej pęteleczki, no i przerabiam rządek bazowy, który przerobiłam tutaj z ośmiu oczek łańcuszka, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I ten rządek bazowy zamykam w kółeczko, czyli po prostu oszczepiam początek z końcem, przeciągam i mam w ten sposób takie kółeczko. No i teraz zaczynam od przerobienia takiego rządku właśnie centralnego, którym obrabiam ten rządek bazowy. No i ponieważ ja sobie tak założyłam, że ten wzór rozłoży mi się na szesnaście elementów, więc po prostu przerabię szesnaście, przerobię szesnaście słupków. Tylko że właśnie jesteśmy na początku okrążenia. Pierwszy słupek zastępuję jego równoważnikiem, czyli trzema oczkami łańcuszka, a więc trzy oczka łańcuszka, o. I dalej przerabiam słupki, słupek, już troszeczkę przesunę, słupek, czyli my mówimy pojedynczy słupek, bo narzucamy nitkę raz na szydełko, a Anglicy mówią double crochet, bo to jest oczko, w którym właśnie przerabiamy. Dobieram nitkę raz, przeciągam, dobieram nitkę dwa, przeciągam, czyli właśnie oczko składające się z dwóch przeciągnięć i w anglojęzycznych wzorach oznaczamy jako D C, czyli narzucam nitkę, przechodzę pod tym rządkiem bazowym zamkniętym w kółeczko, wyciągam nitkę. Teraz mam trzy narzucenia, no i teraz właśnie dobieram sobie nitkę i przeciągam przez dwa narzucenia.
I w ten sposób powstają mi dwa kolejne narzucenia. No i znowu narzucam nitkę, dobieram sobie nitkę, przeciągam przez dwa kolejne. No i w ten sposób właśnie przerabiam wzdłuż całej długości okrążenia, czyli wyciągam sobie tutaj nitkę i dobieram, przeciągam przez dwa narzucenia, dobieram, przeciągam przez dwa narzucenia. No i tutaj o tą nitkę tutaj z początku po prostu obudowuję tymi oczkami, które obudowuję wzdłuż właśnie tego rządku bazowego, a że ona biegnie tutaj wzdłuż tego kółeczka, więc ona automatycznie zostanie schowana. Więc wyciągam, o, pierwsze przeciągnięcie, drugie, czyli jeszcze raz narzucam nitkę raz i może przybliżę, o, czyli narzucam nitkę raz na szydełko, teraz przechodzę tutaj pod tym tutaj łukiem, rządkiem bazowym, wyciągam. Dobieram nitkę raz, przeciągam, dobieram nitkę dwa, przeciągam, robię dwa przeciągnięcia, czyli znowu narzucam nitkę, przechodzę pod łukiem, wyciągam. Teraz dobieram nitkę raz, przeciągam, dobieram nitkę dwa, przeciągam. I jeszcze może raz narzucam nitkę, przechodzę pod łukiem, wyciągam. Teraz dobieram nitkę, przeciągam przez dwa narzucenia, dobieram nitkę, przeciągam przez dwa kolejne narzucenia. No i w ten sposób przerabiam szesnaście takich oczek wzdłuż tego okrążenia, jednocześnie chowając tą nitkę z początku tak, żeby właśnie już ona nie wystawała, nie, nie, nie przeszkadzała, czy nie, troszeczkę nie dawała takiego wrażenia, że ten wzór jest niedokończony. Więc po prostu przerabiam szesnaście słupków wzdłuż rządku bazowego. No i właśnie w tym momencie przerobiłam te szesnaście słupeczków i teraz po prostu muszę szczepić końcóweczki. Oczywiście muszę odpowiednio je rozprowadzić wzdłuż tego rządku bazowego, więc teraz szczepiam końcówki. Pamiętacie, na początku przerobiłam trzy oczka łańcuszka, które zastępowały pierwszy słupek, więc wchodzę, wbijam się szydełkiem w to trzecie z tych trzech oczek łańcuszka i po prostu przeciągam nitkę i przeciągam przez to ostatnie oczko w ten sposób, jakby spięłam, spięłam pierwsze oczko z ostatnim, no i jednocześnie właśnie rozprowadzam wzdłuż całej długości okrążenia. No i teraz kolejne okrążenie. Kolejne okrążenie to jest takie bardziej przejrzyste, właśnie, które dodaje taki troszeczkę, przewietrza ten wzór troszeczkę. I to okrążenie składa się z podwójnych słupków, czyli troszeczkę wyższych oczek, rozdzielonych między sobą łukiem złożonym z trzech oczek łańcuszka. Tego łuku nie widać, bo on jest obsadzony przez kolejne okrążenie, ale właśnie tutaj mamy na szesnastu słupkach, przerabiamy szesnaście podwójnych słupków i po prostu rozszerzamy, robimy odległości pomiędzy tymi słupeczkami, podwójnymi słupeczkami, po prostu przerabiając łuk. Więc teraz tak, podwójny słupek na początku okrążenia zastępujemy go jego odpowiednikiem, czyli czterema oczkami łańcuszka, czyli cztery oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery. To jest równoważnik podwójnego słupka. Teraz przerobię to przejście, czyli trzy oczka łańcuszka, raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i teraz właśnie przerobimy, o, przerobimy regularny podwójny słupek. Podwójny słupek, czyli oczko, w którym nawijamy nitkę dwa razy na szydełko. No i po angielsku to się nazywa treble, dlatego że mamy trzy przeciągnięcia, bo właśnie docelowo po owinięciu dwa razy na szydełko nitki wbijamy się w, właśnie w kolejne oczko i teraz zobaczcie, po prostu odwijamy tą nitkę, czyli przeciągam, I teraz dobieram nitkę, przeciągam przez dwa narzucenia. Mam pierwsze przeciągnięcie, dobieram nitkę i znowu przeciągam przez dwa kolejne narzucenia. Mam drugie przeciągnięcie i dobieram nitkę i przeciągam przez dwa ostatnie narzucenia. No i mam trzecie przeciągnięcie, a więc treble, a więc taki dłuższe, takie dłuższe oczko w porównaniu do słupka. Słupek w poprzednim okrążeniu, a tutaj podwójny słupek, więc to oczko jest wyższe i ono składa się z trzech przeciągnięć, które jakby są efektem tego, że na początku narzuciłam nitkę dwa razy na szydełko. I znowu raz, dwa, trzy oczka łańcuszka i owijam nitkę dwa razy wokół szydełka. Wbijam się w kolejne oczko i teraz przeciągam nitkę. O, i teraz znowu dobieram nitkę raz, robię pierwsze przeciągnięcie, dobieram nitkę dwa, robię drugie przeciągnięcie, dobieram nitkę trzy, robię trzecie przeciągnięcie i mam tak zwany treble, czyli właśnie po angielsku, w anglojęzycznych oznaczeniach wzora, wzoru to się, to oczko oznaczone jest symbolem T R. Raz, dwa, trzy, trzy oczka łańcuszka i znowu raz, dwa, dwa owinięcia nitki wokół szydełka i wbijam się w kolejne oczko i wyciągam nitkę i teraz dobieram, przeciągam przez dwa narzucenia, dobieram, przeciągam przez dwa narzucenia, dobieram, przeciągam przez dwa ostatnie narzucenia, no i zakończyłam oczko. I znowu raz, dwa, trzy, to jest ten odstęp. Nawijam nitkę dwa razy i znowu wbijam się. I teraz wyciągam i dobieram raz, dobieram dwa, dobieram trzy. Czyli mam właśnie tutaj o przerobiony, przerobiony taki podwójny słupek. Może jeszcze raz dwa narzucenia i po prostu je kolejne odwijam, czyli wyciągam nitkę i teraz tak, raz pierwsze przeciągnięcie, dwa, drugie przeciągnięcie, trzy, trzecie przeciągnięcie, no i w ten sposób właśnie przerabiam no, takie oczka, szesnaście takich oczek wzdłuż całej długości okrążenia. Tutaj ważne jest to, żeby policzyć, sprawdzić, czy rzeczywiście mamy szesnaście oczek, dlatego że po prostu ten wzór nam się rozkłada na szesnaście elementów, które rozbudowujemy w kolejnym okrążeniu. No i teraz przerobiłam to okrążenie do końca i teraz zobaczcie, właśnie szczepiam końcóweczki, czyli tutaj mam ten ostatni łuk złożony z trzech oczek łańcuszka i teraz pamiętacie, na początku zaczynałam takim długim łańcuszkiem, cztery oczka łańcuszka zastępowały pierwszy podwójny słupek plus trzy oczka łańcuszka na przejście, a więc tutaj muszę po prostu odnaleźć to czwarte oczko, raz, dwa, trzy, cztery, wbić się w nie, bo to ono właśnie jest takim miejscem, w którym kończy się ten pierwszy podwójny słupek, czy jego zamiennik. Przeciągam nitkę i przeciągam nitkę. No i ponieważ no to okrążenie jest takie przewietrzone, w kolejnym okrążeniu po prostu przerabiam słupeczki i przerabiam w taki sposób, że w, tutaj, w tych tutaj każdym z podwójnych słupków przerabiam po jednym słupku, a w łuku złożonym z trzech oczek łańcuszka po trzy słupki. Więc pierwszy słupek zastępuję trzema oczkami łańcuszka. Teraz, teraz tutaj narzucam nitkę i I właśnie w tym łuku wbijam się i przerabiam znowu trzy słupki. Czyli przypominam słupek, narzucam nitkę, przechodzę pod, przeciągam nitkę, dobieram nitkę raz, dobieram nitkę dwa. Tutaj mam tylko trzy, dwa takie przeciągnięcia, bo właśnie odwijam z jednego narzucenia nitki na szydełko, pojedynczy słupek, a po angielsku double, double crochet, czyli dwa przeciągnięcia. I znowu narzucam nitkę i wbijam się w tym punkcie tutaj, czyli wyciągam i raz i dwa, czyli takie okrążenie, które przerabiamy dość mechanicznie, czyli właśnie o ten łuk jakby obsadzamy w każdym tutaj podwójnym słupku. Wbijamy po jednym słupku i w tym łuku przerabiamy trzy słupki. No i w ten sposób jakby wypełniamy, czyli kontrastowo wypełniamy ten wzór względem tego okrążenia właśnie centralnego, którego tak przewietrza, bo jest dużo pustych przestrzeni. Czyli jeszcze raz narzucam nitkę, przeciągam o raz i dwa, czyli tutaj mam trzy słupeczki i odnajduję szczyt tego podwójnego słupka, wbijam się i przerabiam słupek i znowu, i znowu narzucam nitkę na szydełko, przechodzę pod łukiem, wyciągam. Dobieram nitkę raz, dobieram nitkę dwa, mam pierwszy słupek, narzucam nitkę, przechodzę pod łukiem, wyciągam. Dobieram nitkę raz, dobieram nitkę dwa, mam drugi słupek, narzucam nitkę, przechodzę pod łukiem, wyciągam raz, wyciągam dwa, mam trzeci słupek i dochodzę do tego podwójnego słupka i tutaj też u jego szczytu przerabiam właśnie słupek, czyli po prostu obudowuję tak jakby kontrastowo. Tutaj miałam okrążenie bardzo przejrzyste, bardzo dużo wolnych przestrzeni. Teraz je zabudowuję, czyli przerabiam to okrążenie takie właśnie napakowane czy wypełnione właśnie za pomocą pojedynczych słupków. No i właśnie w tym momencie przerobiłam dość pracochłonnie to okrążenie, czyli po prostu po, powiększyłam liczbę oczek, czy jakby obudowałam takie dość wypełnione okrążenie wokół. No i szczepiam końcóweczki. No i pamiętacie, pierwszy słupek zastępowałam trzema oczkami łańcuszka, więc odnajduję to trzecie oczko łańcuszka i po prostu oszczepiam, czyli przeciągam nitkę i przeciągam nitkę. No i przystępuję do przerabiania kolejnego okrążenia i w tym kolejnym okrążeniu znowu rozbudowuję tutaj, ale przerabiam też takie malutkie łuki, o. Właśnie takie łuki, które będą punktem zaczepienia tutaj dla tego, dla tego elementu. Więc tutaj, o, w tym okrążeniu przerobiłam po jednym słupku w tych podwójnych słupkach i mam trzy słupki właśnie na tym łuku. Teraz na tych trzech słupkach, ponieważ okrążenie będzie mi się musiało rozszerzać, więc na tych trzech słupkach przerobię w każdym z tych słupków po dwa słupki, czyli na trzech słupkach przerobię sześć słupków, pomijam te takie narożne, ponad nimi przerzucę łuk. Więc po prostu przechodzę oczkiem ścisłym do pierwszego z tych trzech słupków. O, teraz zastępuję pierwszy słupek trzema oczkami łańcuszka. O, w ten sposób. I w tym samym słupku wbijam jeszcze kolejny słupek, czyli każdy z tych trzech słupków na łuku, o, tutaj obsadzam dwoma słupkami, czyli po prostu podobny sposób, o, dość mechaniczne okrążenie.
Czyli, przypominam, narzucam nitkę, wbijam się, wyciągam, dobieram nitkę raz, dobieram nitkę dwa i znowu narzucam nitkę, przeciągam i wyciągam raz, wyciągam dwa, czy dobieram i przeciągam raz, przeciągam dwa. Teraz robię takie przejście, przejście złożone z trzech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Przejście ponad tym tutaj słupkiem, który wbijałam w podwójnym słupku, czyli jakby tutaj przeskakuję i znowu. I znowu narzucam nitkę na szydełko i teraz odnajduję tą sekwencję trzech słupków, które są na tym łuku i każdy z tych słupków obsadzam dwoma słupkami, czyli pierwszy słupek i narzucam nitkę i w to samo oczko wbijam się jeszcze raz i przerabiam, czyli narzucam nitkę i w to samo oczko wbijam się jeszcze raz i przerabiam drugi taki słupek, o. I teraz kolejny, kolejny z tych słupków, czyli wbijam się tutaj, o, wyciągam nitkę raz i dwa, pierwszy słupek i obsadzam go drugim słupkiem, raz, dwa i podobnie postępuję w przypadku tego trzeciego słupka, czyli znowu w to oczko wbijam dwa słupki, czyli pierwszy słupek i narzucam nitkę, przechodzę, wyciągam, dobieram raz, dobieram dwa. No i teraz trzy oczka łańcuszka i przeskakuję, przeskakuję ponad tym tutaj takim słupkiem, który jest u szczytu tego, tego właśnie, tego podwójnego słupka, czyli jakby tego ramiona, czy tego, czy tego właśnie tutaj, tej wypustki takiej i wbijam się w pierwszy z tych słupków, które są na łuku, no i po prostu przerabiam w ten sposób. Więc no, to okrążenie jest dość wypełnione, ale ten łuk w kolejnym okrążeniu posłuży nam do właśnie zamocowania na nim takiego elementu ozdobnego, który z kolei właśnie doda troszeczkę przestrzenności, czy troszeczkę pustych przestrzeni w tym całym wzorze. No i teraz już ostatnie okrążenie i teraz właśnie na, tych, na tej tutaj serii słupeczków przerobimy taką grupę sześciu podwójnych słupeczków, ale połączonych u góry razem, spiętych u góry razem. W tym celu właśnie nawijamy nitkę dwa razy wokół szydełka. W ten sposób przerabiamy podwójny słupek, ale tutaj przerobimy podwójny słupek, a przerobimy je właśnie podwójny słupek, czyli po angielsku treble, czyli oczko, które składa się z trzech przeciągnięć. I tutaj przerobimy niezależnie w każdym z tych oczek po dwa takie przeciągnięcia, a trzecie przeciągnięcie razem, czyli narzuciłam nitkę dwa razy, przeciągam raz, przeciągam dwa i tutaj powinnam przeciągnąć trzy, żeby po prostu wykończyć, czy żeby dokończyć, o, że tak powiem, ten podwójny słupek. Tymczasem nie, właśnie przystępuję, zostawiam go taki nadpoczęty w formie dwóch przeciągnięć na trzy i teraz narzucam nitkę dwa razy na szydełko i wbijam się w kolejne oczko i tutaj podobnie wyciągam nitkę i dobieram raz, pierwsze przeciągnięcie, dwa, drugie przeciągnięcie i nie kończę, nie robię tego trzeciego przeciągnięcia, bo, bo to trzecie przeciągnięcie zrobię razem dla tych wszystkich sześciu oczek, czyli narzucam nitkę dwa razy na szydełko, teraz tutaj wbijam się w trzeci taki słupeczek i wyciągam nitkę. Teraz dobieram nitkę raz, dobieram nitkę dwa, dwa przeciągnięcia na trzy I kolejny słupek, czyli znowu podwójny słupek. Pierwsze przeciągnięcie, drugie. Po angielsku te, taki podwójny słupek nazywa się treble, czyli oczko składające się z trzech przeciągnięć, czyli cyfra trzy, treble. Ale po polsku mamy podwójny słupek, bo narzucamy dwa razy. I znowu właśnie w kolejnym oczku wbijam się i raz, dwa przeciągnięcia na trzy i jeszcze kolejny, ostatni z, tych, z tej serii sześciu podwójnych słupków przerobionych do połowy, czyli raz, dwa przeciągnięcia. No i teraz właśnie mam serię sześciu takich oczek przerobionych w dwóch trzecich i to ostatnie przeciągnięcie przerabiam za jednym zamachem, czyli narzucam nitkę na szydełko i przeciągam przez te o tutaj wszystkie oczka i szczepiam, co daje taki, taki daszek, taką, taki właśnie o, taki daszek, czy takie zawężenie u góry. No i teraz tutaj przerabiam taki motyw, który posłuży mi jako punkt zaczepienia właśnie, czy to właśnie do obręczy, żeby rozciągnąć ten wzór, tą serweteczkę, czy tą śnieżynkę na obręczy. Więc teraz przerabiam trzy oczka łańcuszka i, i tutaj przerobię potrójny słupek, czyli narzucam nitkę trzy razy na szydełko i odwijam. I teraz właśnie w tym łuku przerobię taki zestaw, dwa takie potrójne słupki, czyli narzucam nitkę, dobieram raz, narzucam nitkę, dobieram dwa, narzucam nitkę, dobieram trzy, narzucam nitkę, dobieram cztery, czyli potrójny słupek, czyli trzy narzucenia nitki na szydełko, ale z kolei cztery przeciągnięcia, cztery przeciągnięcia. Więc teraz tutaj właśnie przerabiam taki łuk rozdzielający, czyli łuk złożony z pięciu oczek łańcuszka. On jest dosyć taki wypukły, czy dosyć taki właśnie nad, wystający ponad, ale to pozwoli mi albo zaczepić właśnie w tym, w tych punktach, w tych łukach tutaj rozdzielających, przyczepić ten motyw do obręczy, albo po prostu właśnie no, stworzę tak jakby wierzchołki tej naszej gwiazdeczki. Więc jeszcze raz potrójny słupek, czyli narzucam nitkę trzy razy, owijam nitkę wokół szydełka i teraz przekładam i odwijam. Czyli za każdym razem po prostu dobieram nitkę, przeciągam przez dwa narzucenia, znowu dobieram nitkę, przeciągam przez dwa narzucenia, dobieram nitkę, przeciągam przez dwa narzucenia i dobieram nitkę, przeciągam przez dwa narzucenia i właśnie w ten sposób przerobiłam na tym takim łuku rozdzielającym dwa potrójne słupki rozdzielone malutkim łukiem i symetrycznie trzy oczka łańcuszka, czyli, czyli jakby mam takie łuki złożone z trzech oczek łańcuszka, potrójny słupek, pięć oczek łańcuszka, potrójny słupek, trzy oczka łańcuszka i znowu dochodzę do tej takiej grupy i tutaj przerabiam właśnie tą sekwencję na sześciu słupkach z poprzedniego okrążenia, przerabiam sekwencję sześciu podwójnych słupków, ale, ale spiętych w takim daszkiem, w taki płatek jakby, tutaj taką formę płatka, czyli jeżeli podwójny słupek składa się z trzech przeciągnięć, czyli treble, to właśnie przerabiam pierwsze przeciągnięcie, drugie przeciągnięcie i nie kończę tego, nie przerabiam tego trzeciego przeciągnięcia, tylko już przystępuję do przerabiania kolejnego podwójnego słupka, owijam nitkę dwa razy wokół szydełka i wbijam się w kolejne oczko. I znowu raz i dwa. O, w ten sposób mam drugi podwójny słupek.
Przerobione w dwóch trzecich, czyli dwa przeciągnięcia na trzy. Kolejny raz nawijam nitkę na szydełko, dwa razy wbijam się w trzecie oczko i przeciągam. Pierwsze przeciągnięcie, drugie i nie kończę tego trzeciego, tylko czekam. Znowu owijam nitkę dwa razy wokół szydełka, przerabiam i, i wbijam się tutaj w to oczko i wyciągam nitkę i znowu dobieram nitkę raz, przeciągam przez dwa narzucenia, dobieram nitkę dwa, przeciągam przez dwa narzucenia i czekam. I znowu nawijam nitkę dwa razy wokół szydełka i wyciągam i raz i dwa, czyli mam tutaj o właśnie kolejne narzucenia, kolejne oczka przerobione w dwóch trzecich, no i już ostatni z tych podwójnych słupków, czyli raz, dwa przeciągnięcia i teraz po prostu spinam klamrą, spinam w tym ostatnim przeciągnięciu, czyli to trzecie z tych trzech przeciągnięć przerabiam przez wszystkie sześć oczek razem, czyli o w ten sposób przeciągam, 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 aż wyciągnę tutaj z drugiej strony i w ten sposób szczepiłam. Oczywiście to się fajnie rozprostuje, zblokuje, to będzie oczywiście odpowiednio wyglądać. No i teraz dalej kontynuuję. Trzy oczka łańcuszka. Właśnie w momencie przerobienia kolejnego pierwszego oczka ponad tym już te, ta grupa zostaje zafiksowana, zafiksowana i tak spięta, szczepiona u góry. No i teraz potrójne słupki, czyli trzy razy owijam nitkę wokół szydełka i przechodzę pod tym łukiem, wyciągam. I po prostu potrójny słupek polega na tym, że odwijamy nitkę właśnie kolejno, przeciągając przez dwa kolejne narzucenia, czyli dobieram nitkę przez dwa narzucenia, dobieram nitkę przez dwa narzucenia, dobieram nitkę przez dwa narzucenia, czyli razem mam cztery takie jakby przeciągnięcia, co widać w formie takich właśnie jakby o, wyrzeźbionych kształtów na, czy na nacięcie, czy właśnie poprzecznie przebiegającej nitki cztery razy właśnie na tej całej długości tego długiego, bo potrójnego słupka. Teraz pięć oczek łańcuszka, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. To jest taki element rozdzielający i znowu raz, dwa, trzy razy owijam nitkę wokół szydełka, wbijam się i wyciągam. I teraz raz, dwa, trzy, cztery i mam tą grupę przerobioną i znowu trzy oczka łańcuszka i dochodzę znowu do takiej kolejnej grupy złożonej z sześciu, sześciu słupeczków, które z kolei właśnie znowu będę obsadzać. O, będę obsadzać w ten sposób. To oczywiście wszystko się rozprostuje i rozciągnie na obręczy, więc w ten sposób no, powinno się to w miarę fajnie upakować w tym wzorze. Ale właśnie zasada w tym okrążeniu jest taka, że po prostu o, mamy podwójne słupki, ale szczepione u góry razem i potrójne słupki, ale rozdzielające i dające taki właśnie o, taką fajną wypustkę u góry albo też punkt zaczepienia do obręczy. No i w ten sposób właśnie przerabiamy do końca okrążenia. No i to okrążenie jest okazją na poćwiczenie sobie wielokrotnych słupków, czy to przerobionych razem, czy przerobionych niezależnie, które, których nie należy się bać, dlatego że właśnie tutaj w momencie, kiedy owiniemy odpowiednią ilość razy nitkę wokół szydełka, a później ją po prostu tylko odwijamy, no i, no i w momencie, kiedy opanujemy taką technikę przy przerabianiu pojedynczych słupków, podwójny, potrójny słupek, czy nawet wielokrotny słupek działają według tej samej zasady, A słupki przerobione razem, czyli tutaj nawijam dwa razy nitkę, po prostu przerabiamy, ale nie do końca, czyli za każdym razem właśnie wyciągam nitkę i dobieram raz, dobieram dwa. I znowu narzucam nitkę dwa razy, nie kończę tego podwójnego słupka, ale zaczynam już kolejny i robię raz i dwa przeciągnięcia. No i w ten sposób właśnie przerabiam, przerabiam tą grupę, czy ten płatek taki szczepiony u góry, o, raz, dwa. I w ten sposób właśnie uzyskuję taki jakby element ozdobny w tym ostatnim okrążeniu, które, czy efekt takich płatków zwężających się ku górze płatków tej naszej śnieżynki, które tutaj jeszcze może pokażę ostatni raz. O, nawijam dwa razy i tutaj po prostu sobie, o, raz, dwa, czyli przerobiłam te oczka do w dwóch trzecich i teraz w ostatnim przeciągnięciu po prostu przeciągam tą nitkę i szczepiam. I w ten sposób właśnie przerabiam wzdłuż całej długości okrążenia. To się później odpowiednio rozprostuje i rozciągnie przede wszystkim na, na, na obręczy, co da właśnie czy to taką gwiazdeczkę, czy taką sympatyczną serweteczkę albo łapacz snów. No i docelowo w ten sposób wygląda właśnie ta serweteczka, ta śnieżynka czy gwiazdeczka. Jeszcze tutaj można ją by rozciągnąć na obręczy i właśnie w ten sposób ona jeszcze zyska, bo bardziej rozciągniemy, bardziej wydobędziemy te przestrzenie, więc tutaj fajnie było wziąć taką troszeczkę większą obręcz, żeby ją dobrze właśnie rozciągnąć i po prostu przyczepić tutaj w tych punktach, w tych punktach, wypustkach właśnie przymocować półsłupeczkami do troszeczkę większej obręczy. I to może dać taką fajną nawet może gwiazdę betlejemską, czy po prostu taki fajny łapacz snów, niezależnie już od pory roku, w formie czy to gwiazdeczki, czy po prostu w formie no, łapacza snów. A ja teraz pokażę Wam, jak przymocowuję do obręczy taki sympatyczny łapacz snów, czy gwiazdeczkę właśnie na szydełeczku, więc przymocowuję za pomocą oczek półsłupka i w tym celu właśnie przekładam szydełko pod obręczą i dociskam pętelkę i akurat w tym przypadku przerabiam właśnie dziesięć oczek, dziesięć półsłupków właśnie przymocowując, obudowując nimi obręcz, a tutaj dochodzę do tego łuku, który zszywam razem z do obręczy. Teraz jestem trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Dociskam zawsze, żeby zszyć, szczepić mocno te dwie obręcze, czy tych kilka właśnie owinięć drutu. osiem, dziewięć i dziesięć.
No a ja dziękuję serdecznie za wspólne przerabianie tego wzoru, no i zapraszam na kolejne tutoriale na moim kanale na YouTubie i mówię Wam do zobaczenia.